I takie widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy specjał wyczekiwany na pięćset subskrypcji. Pierw zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz miły albo niemiły. No i co? Wpadajcie na Dichmenów, nasz kanał całej ekipki Dichmenowej, no i na kanał ja to N N X D. Dzisiaj będziemy, dzisiaj będziemy oglądać wszystkie najlepsze momenty właśnie od początku, więc co? Bez przedłużania lecimy z pierwszym filmem.
Uwaga i... Osiem! Czy wy to widzicie? Osiem! dwadzieścia siedem blinku, czterdzieści dwa złota, sto dwa klejnoty. Jest! Dynamike! Może być. I czy będzie nowa postać? Zobaczymy. Wyposaż. Jest nowa postać Charlie! Co to jest za opening?
No więc to był fajny film, no z początków właśnie, samych początków. A teraz zobaczmy kolejny film.
Na, na boty najlepiej działają te dwa P M-iki, więc jak y, zabijecie bossu, boty, no to najlepiej P M-ikami, ale oczywiście jakiś chłop chyba do nas strzelał, bo boty tak nie strzelają.
Boty tak nie strzelają. Nie no. Nie wierzę. Nie wierzę, nie no.
Więc to był film z Fortnite'a, był fajnym f-, filmem, bardzo fajnie go wspominam ogólnie, ale ta akcja była <laughs> tragiczna mówiąc. Dobra, więc lecimy po prostu do, e, filmu również z Fortnite'a, a więc co, zobaczmy to.
Z ryb, rybką się ktoś bije. Lecimy, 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 lecimy. Wbijamy, wbijamy. Nie! Widzowie. Co jest? Ale go rozwaliłem. Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Ej, tego to ja się nie spodziewałem tak szczerze w tym. To, to było mocne, to było mocne. Dobra, więc teraz lecimy z filmem Tylko Szare Bronie, również z Fortnite'a. Zobaczmy, co tam w ogóle się stało.
To jest Skibidi Scam. Nie no, zajebiście. On się nie umie, on buduje jak ja, tylko, tylko on umie strzelać. No zajebiście, zajebiozo. No i jak ja mam go strzelić niby? On jest tam. Lecę na niego. Ty, on zeszedł. Co jest? Macie propozycję? Dobra. On ma propozycję, żebym może zginął. Aha. Nie!
Ty, co jest? Jestem taki dobry? Nie, niemożliwe, nie, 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 nie. Aż zrobię battle flip. A, w ogóle też mam wam no i poinformowania, że filmy będą co nie, nieregularne, więc będą może raz na tydzień, może na przykład raz na miesiąc, na miesiąc, na miesiąc, na miesiąc. Lecimy do kolejnego filmu, więc, y, co, zobaczmy, co tam się stało w ogóle.
Dobra, nieważne, mam lepsze rzeczy niż czepiaki, ale czepiaki powróciły. Ja Skibidi, fajnie. Lecimy do strefy.
Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Bo nadal mi nikt nie napisał, czy chcecie długie odcinki, czy krótsze odcinki. A!
Co jest? Ej, ale ja dobrze zagrałem. Ty, że ja tak dobrze grałem w ogóle? Naprawdę jestem GOAT. Sigma. No teraz lecimy z grotą Eminema. Naprawdę myślę, że to będzie tutaj coś fajnego. Dobra, zobaczmy.
Tylko mądry. Ty, ja lecę za nim. Kill? Pemika w ogóle do... Co jest? Sza szarata. Y, What the fridge?
Ej, naprawdę? Nie wiedziałem, że ja tak potrafię. Nie, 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 nie. To, to jest jakieś ustawione, co nie, widzowie? Ja tak naprawdę nie potrafię tak. A więc co? Kolejnym filmem będzie Snajpa tylko challenge, więc zobaczmy, co tam, co tam wyczy- wyczyniłem.
Kurde. Pierwszy chłop. Pierwszy oponent. Ty. Aha, nie trafiłem.
Ale jestem słaby.
Pozdrawiam.
Nie, nie wierzę, nie, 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 nie.
Dobra, trafiłem.
Dobra, więc przejdźmy do kolejnego filmu, który będzie Minecraft poza królestwem. To, to był film, który bardzo długo robiłem. Zostało mało, mało wyświetleń, więc jak coś, to obejrzyjcie ten film.
Aj!
Król chce cię spotkać w zamku. Czego się tak kurde nie ruszasz? Dawaj, ruchy!
Siema, idziemy.
Co to jest? Co to jest za most? Mam go przejść?
Nie ma na co czekać. Spotkajmy się z królem.
Wow! Co się stało?
Kurde, to tak bolało.
Chodź tu!
Szczęście, że jestem umięśniony.
Dobra, mocne, mocne, mocne. Nie spodziewałem się akurat tego klipu z tego, z, właśnie z tego Minecraft poza królestwem. A więc co, przejdźmy do kolejnego, jak mój brat się włamał na moje konto. Co on tam robił w ogóle? Już nie pamiętam, to było tak dawno temu.
Dobra, co zrobić z tego jego kątem? Najpierw co zrobię, to rozmnożę moje kurczaczki chyba. Dobra, te geje, leci, lecimy, lecimy! Ile ja, ile ja? Dobra, to jest ta pułapka. Nie zadziałała na mnie.
Oto skurczybyk, ale że tak nieładnie powiedział, to, to się nie spodziewałem, tak szczerze. Dobra, teraz zobaczmy, jak mój brat rozwalił smoka. Pewnie tragicznie rozwalił go.
Muszę go pieprznąć. Popieprzyć, posolić. Trzeba pana posolić. Dobra. O, tutaj pana. Z tej strony pogłaszczemy. No, czemu jestem taki dobry? Zniszczę go z łuku. No! Wygraliśmy!
Co? Z łuku? Z łuku go rozwalił. Ej, to jest props, props. Więc teraz już polećmy sobie do ostatniego momentu najlepszego na moim kanale, który jest z filmu Jak zarobiłem pięćset złotych. Z czego pamiętam. Dobra, zobaczmy, co tam się stało. Czekałem, czekałem, aż odpowie w ogóle na mój komentarz.
Wchodzę o tej szesnastej, nie ma. I widzę, co? Przyszło mi poda- powiadomienie. Od razu, kurde, telefon wibruje. Ja biorę go w łapy i patrzę. Pod komentarzem miałem odpowiedź. A to fajnie sobie czekałem. Dobra widzowie, więc to były moje najlepsze urywki. Mam nadzieję, że oczywiście wam się spodobał film. Zostawcie łapkę, jak już mówiłem, wpadajcie na nasze wszystkie sociale. No i co? Eloszka, kokoszka, bamboszka, no i co? Skibidi toilet, yeah!